Frankenstein autorstwa Mary Shelley to gotycka powieść opowiadająca historię Wiktora Frankensteina, młodego naukowca z Genewy. Wiktor wychowuje się w zamożnej i kochającej rodzinie, a jego przybrana siostra Elizabeth staje się jego bliską przyjaciółką i później narzeczoną. Od młodych lat fascynuje się nauką oraz tajemnicami życia i śmierci, co prowadzi go do studiowania alchemii i nauk przyrodniczych. Po śmierci matki Wiktor opuszcza rodzinny dom, aby podjąć studia na uniwersytecie w Ingolstadt. Tam, pod wpływem profesora Waldmana, jego fascynacja nauką przeradza się w obsesję na punkcie odkrycia sekretu ożywienia martwej materii. Wiktor pragnie przezwyciężyć śmierć i przynieść ludzkości nową wiedzę. W swoim laboratorium Wiktor tworzy istotę z fragmentów ciał zmarłych ludzi i udaje mu się ją ożywić. Przerażony ohydnym wyglądem stworzenia porzuca je natychmiast po jego ożywieniu. Stworzenie, pozostawione na pastwę losu, błąka się samotnie, odrzucone przez społeczeństwo z powodu swojego wyglądu. Stworzenie, które w powieści nie ma imienia, początkowo jest niewinne i pragnie jedynie akceptacji oraz miłości. Ukrywa się w lesie, gdzie obserwuje rodzinę de Lacey, od której uczy się języka i zdobywa wiedzę z książek takich jak Raj utracony Johna Miltona, Żywoty Plutarcha i Cierpienia młodego Wertera Goethego. Mimo swoich starań, aby być dobrym i kochanym, wszędzie spotyka się z odrzuceniem i wrogością z powodu swojego wyglądu. Rozczarowane i pełne rozpaczy stworzenie odnajduje Wiktora i żąda od niego stworzenia towarzyszki, która podzieliłaby jego samotność. Wiktor z poczuciem winy i współczucia zgadza się, ale w ostatniej chwili niszczy nowe stworzenie, obawiając się, że może stworzyć rasę potworów. Rozwścieczony potwór przysięga zemstę i zaczyna prześladować Wiktora, zabijając jego młodszego brata Williama, przyjaciela Henry'ego Clervala oraz narzeczoną Elizabeth. Wiktor, zrozpaczony stratą swoich bliskich, postanawia zniszczyć swoje dzieło. Ściga stworzenie przez Europę aż na Arktykę, gdzie ostatecznie pada z wycieńczenia. Kapitan Robert Walton, prowadzący ekspedycję arktyczną, odnajduje Wiktora, który jeszcze żyje na krótko przed swoją śmiercią, i wysłuchuje jego historii. Po śmierci Wiktora Walton spotyka potwora przy jego ciele. Stworzenie pełne żalu i rozpaczy nad swoim losem opowiada swoją wersję wydarzeń i zapowiada, że popełni samobójstwo, znikając na lodowej pustyni. Jeśli podobał wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie ten kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Kolejne streszczenia książek w 3 minuty już wkrótce. Subskrybujcie i bądźcie na bieżąco.